Skąd uczestnicy mają wiedzieć, kto poprowadzi Twój webinar? W tym odcinku dowiesz się, jak automatycznie przedstawić siebie oraz innych prezenterów. Zaloguj się do panelu konta. Z menu wybierz opcję Zarządzaj prezenterami. Nikogo tu nie ma? Pora to zmienić. Kliknij Dodaj nowego, po czym wpisz imię i nazwisko prezentera. Jeśli chcesz, uzupełnij też e-mail oraz tytuł. Pora na zamieszczenie zdjęcia. Wybierz je z dysku, odpowiednio przeskaluj i wykadruj. Gdy efekt będzie satysfakcjonujący, kliknij Zastosuj i kontynuuj. W polu O mnie warto zamieścić krótką biografię. Jeśli chcesz, żeby uczestnicy mogli łatwo znaleźć Cię w mediach społecznościowych, zamieść linki do swojego profilu. Gdy wszystko będzie gotowe, kliknij Dodaj. Oto nowo utworzona wizytówka prezentera. Te ikony pozwolą Ci ją edytować lub usunąć. Zanim zastosujesz ją w praktyce, zwróć uwagę na pewną funkcję, która może uratować Twoje wydarzenie. Jeśli organizujesz webinar z wieloma prezenterami i nie chcesz, aby przez przypadek uruchomili go lub zakończyli przed czasem, wyłącz tę opcję. Od teraz tylko Ty jako organizator możesz uruchamiać i kończyć wydarzenia. Pamiętaj tylko, żeby zjawić się na czas. A wracając do wizytówki, gdzie możesz jej użyć? Na stronie rejestracji. Znajdziesz ją tutaj. Dodaj wizytówkę, przeciągając ją na odpowiednie miejsce. W poczekalni. Szukaj jej w prawym menu. Pamiętaj, że możesz dodać więcej niż jedną osobę. Potwierdź klikając Utwórz i zaproś. To nie koniec. Wejdź w ustawienia wyglądu i wybierz zakładkę E-mail. Teraz zdecydujesz, kto pojawi się w Twoich zaproszeniach na wydarzenie. Przeciągnij wybraną wizytówkę. Możesz również usuwać nadmiarowych prezenterów. Pamiętaj, aby zapisać zmiany. Wróćmy do tworzenia wydarzenia. Na etapie zapraszania wybierz Prezenterzy. W ostatniej zakładce znajdziesz stworzone przez siebie wizytówki. W ten sposób możesz szybko zaprosić swoich prezenterów, nadając od razu odpowiednie uprawnienia. Przy wyborze szablonu e-maila z zaproszeniem wybierz ten pierwszy. To w nim pojawi się wybrana przed chwilą wizytówka. E-mail od Ciebie będzie wyglądał w ten sposób. Pamiętaj, żeby zmieniać wizytówkę w sekcji ustawienia wyglądu za każdym razem, gdy chcesz, aby w e-mailu z zaproszeniem pojawił się inny prezenter. Powodzenia na webinarze!